Ponownie zagrożenie pod bramką Świtu, Paweł Tarnowski. Michalski. Znakomicie Barzyński w polu karnym. Zawinął tą piłkę i jest! Gol!
I proszę Państwa, prowadzenie zespołu gości.
Gol! Gol! I dobrze ustawiony Boryczka, Barzyński. Znakomicie. To już jest Paweł Tarnowski, ucieka prawą stroną. Paweł Tarnowski w polu karnym w środku. Oziewicz. I gol! Gol!
I proszę Państwa, druga bramka dla zespołu gości.
Gol! Mamy drugą bramkę dla zespołu Radomiaka. Niesamowita sytuacja.
Arkadiusz Oziewicz z numerem 10 wpisuje się na listę strzelców.
Arkadiusz Oziewicz po znakomitej akcji prawą stroną Pawła Tarnowskiego.
Arkadiusz Oziewicz.
A więc 2-0. Będzie jeszcze żółta kartka. Ale dla kogo? Czyżby dla Arkadiusza Oziewicza? Tak jest i mamy w tym momencie czerwoną kartkę dla strzelca gola. No niesamowita sytuacja.
Żółta, w konsekwencji czerwona kartka.
Za chwilę kolejna zmiana w Radomiaku, ale to za chwilę po tym rzucie wolnym.
Tomasz Dudek.
Tomasz Dudek i...
I Tomasz Dudek, szanowni Państwo,
No tak. Chwaliłem Jarosława Paśnika.
zdobywa bramkę na 1-2.
Fatalny błąd teraz golkipera Radomiaka. On chyba sam nie może uwierzyć. Trener Jerzy Engel junior. No. Wielka czujność teraz w polu karnym, bo ostra piłka. I 2-2.
I proszę Państwa, mamy wyrównanie.
2-2.